Cześć widzowie, dziś mamy wam coś fajnego do pokazania. Jak myślicie, co to może być?
Tata, tata,
Chomik, węgorz czy ryby? Piszcie w komentarzu, bo to są ryby! I tu mamy też glonojada.
T, C, A, B, A, A,
Tu glonojad pływa. Widzicie, taki ciemny?
A,
Tu. Tu mamy rośliny dla nich. Tu mamy dwa teleskopy. Ale on szybko pływa.
La, la,
Dam im trochę jeść,
la, la, la,
żeby wieczorem ich nie karmić. Tu
Co to za jedzonko?
suszone robaki śmierdzą.
Uuu.
la, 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 Apple, Apple, la, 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 yo, yo,
Dużo trzeba im dać tego jedzonka?
Teraz mało,
yo, yo, yo,
żeby wody nie mieć.
la, la, la,
Jedzą. Właściwie tylko Gar je. Garbo ma dwa imiona.
A właśnie, jak się nazywają te ryby?
Ten biały to Garbo ma dwa imiona, glonojad to Czysiu. Teraz macie szansę go zobaczyć. Zobaczcie, tu tak siedzi tu. Glonojad.
A ta trzecia ryba?
Ta trzecia to Black. Prawie nic nie je. Też te ryby mają filtr, rośliny są sztuczne, trzeba im wodę wymieniać. Oto ta panienka je lubi.
Mania.
Z inksami się bawią. Tak, te ryby dostałam na urodziny. Przed poprzednim filmikiem. Zolux.
yo, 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 yo,
Hejo!
yo,
W ogóle mamy dostarczone rośliny.
yeah.
A Zapomniałam wam pokazać Lego Star Wars.
Aha. Mina. Mam.
Tu mamy ludzi. Mają twarz jak doktor. Tu mamy roboty. To wracamy do ryb.
Sasa autolody. No.
Sięgniemy Mani książeczkę.
Nie, szkoda.
Nie, ta.
Tu są pomalowane kamienie.
Tą?
Tu pomalowane kamienie są, tą, tą. Kamienie, kamienie popomalowane są. To na dzisiaj na tyle i na dzisiaj parę możecie mnie subskrybować, dawać łapy w górę.